Jedna taka mądrość. Mamy dzisiaj pierwszą niedzielę Adwentu. I skąd się biorą te wszystkie tendencje w ludziach, żeby szukać tak zwanych objawień, tak, albo tak zwanych przekazów. Ja nie lubię to słowo i mam taką awersję do tego słowa, przekazy. Na tematy, kiedy będzie ta paruzja, kiedy ten koniec świata, kiedy tutaj trzecia tajemnica fatimska się spełni. Ludzie tego poszukują. Jak pojechałem kiedyś na pewne rekolekcje do Koszalina i tam była taka grupa około pięćdziesiąt osób, ledwo usiadłem z walizką obok, wyszedłem z samochodu, usiadłem w takim holu, żeby spotkać się z organizatorem rekolekcji. Podchodzi do mnie trzydzieści osób z tych pięćdziesięciu i każdy ma w ręce jakieś wydrukowane z internetu przekazy. Czy ksiądz to czytał? Czy ksiądz to czytał? Czy ksiądz to czytał? Uuu. Uuu, sobie myślę, trzeba będzie zmienić temat rekolekcji. Miałem, nie pamiętam jaki był temat, ale powiedziałem sobie od razu, mhm, czyli nie znamy Pisma Świętego. I powiedziałem, zmieniam temat rekolekcji, to jest moje prawo i będę wam głosił o będę wam głosił rekolekcję o tym, czy warto czytać Pismo Święte, warto je poznawać, warto nim żyć, jak się modlić Pismem Świętym i Lectio Divina, czyli metoda rozważania Słowa Bożego. Taka myśl też się pojawiła przed waszymi rekolekcjami, żeby, żeby tutaj to zrobić, ale zajęłoby nam to trochę czasu, natomiast niekoniecznie byście do tego sięgali. Raczej odwołuję was do tej kwestii, żebyście prosili Ducha Świętego, was nauczył rozważania Pisma Świętego, tak jak uczy tego Kościół od setek lat, Lectio Divina, czyli boskie czytanie jest powszechne i znane, tylko trzeba sięgnąć w internecie, znajdziecie. To się nazywa Lectio Divina, to się pisze tam przez C, V i tak dalej. I albo inaczej boskie czytanie po polsku. I ma to cztery punkty. Czytanie, żeby zrozumieć sens literalny tekstu. Drugie to będzie medytacja. Trzecie kontemplacja. Czwarte to chyba jest życie albo dziękczynienie, albo jedno i razem i drugie różnie to podają. Nie będę tego wytłumaczył, to tylko informacyjnie, na czym to powinno polegać i po prostu jest to tak wytłumaczone, że prościej już chyba nie można, nie trzeba tam jakichś studiów kończyć. Prosić Ducha Świętego to zrozumienie i tyle. A najprostsza zasada jest taka, że otwieram Pismo Święte na przykład na Ewangelii, Duchu Święty prowadź mnie. Czytam sobie fragment, staram się zrozumieć, co tam jest napisane jako wydarzenie Wyświetlam sobie w głowie taki film o tym wydarzeniu, czyli jak to było. Nie dokładam sobie informacji po swojemu, tylko to, co czytam. Nic nie dokładam. Oczywiście jaka jest tam mowa, że Jezus przyszedł do wsi, no to wtedy sobie jakąś wieś mogę wyobrazić ogólnie, ale to nie jest cel mojego wyobrażenia, tak? Tylko celem jest, co robił Pan Jezus w tym wydarzeniu. Co robią apostołowie. Co mówi Pan Jezus, co mówią apostołowie, jak reagują. Czytam to, żeby to zrozumieć dwa, trzy razy. Rozumiem sens literalny? Rozumiem sens taki, jak tu jest? Dobra, teraz Duchu Święty, jeszcze raz Cię proszę, teraz mi pokaż, co z tego wszystkiego jest dla mnie. I mogę sobie jeszcze raz przedstawić to w głowie po raz kolejny, trzeci, czwarty czy piąty, całe to wydarzenie. Boże, pokaż mi, co Ty chcesz mnie z tego nauczyć. I to przyjdzie. I zauważysz wtedy, że zapamiętujesz jedno zdanie albo jedną myśl, która jest najważniejsza. Zostań przy tym, przepisz sobie na kartkę albo do jakiegoś swojego zeszytu pod tym względem, który zakładasz. I to jest twój wniosek. Podziękuj Panu Bogu i tyle. Cały krzyż Jezusa podziękuj. Podziękuj Duchowi Świętemu. Zostaw to. Powiedz, Boże, jak to jest od Ciebie, to niech to we mnie pracuje, to słowo. Niech ono mnie zmienia, ubogaca. Robisz przerwę, idziesz do innych zajęć, wracasz, sięgasz do tego zapisanego zdania. Boże, daj mi pogłębienie zrozumienia. Za każdym razem, kiedy będziesz to czytać, te myśli się będą pogłębiały. I możesz tak obcować z tym jednym fragmentem Ewangelii przez cały tydzień, a pod koniec tygodnia zobaczysz przez te pięć razy, co usiadłeś do tego słowa, ile Pan Bóg ci pokazał różnych ważnych rzeczy dla ciebie przez to, przez to jedno zdanie, które zapamiętałeś. I to jest spotkanie z Bogiem przez Słowo. I jak pozwolisz jeszcze Bogu, żeby to wprowadził w twoje życie, powiesz Mu o tym konkretnie, zacznę to działać. To też powoduje wszystko Duch Święty i to jest Jego mądrość, byśmy Słowo Boże rozumieli tak, jak Bóg nam je przekazuje w danej sytuacji czasowej, w danym czasie dla nas. Przez to Słowo Bóg nam chce pokazać, przez tą Ewangelię, mamy być czujni. Znowu taki dar Ducha Świętego, który warto prosić, roztropność. Roztropność to jest taka cnota, jedna z czterech cnót tak zwanych e, naturalnych, mówimy, nie nazywamy jej nadprzyrodzonymi, ale Pan Bóg może dać łaskę potężną. Roztropność to jest taka umiejętność przewidywania, co wyniknie z tego, kiedy to zrobię. Czyli jaki będzie finał sprawy, którą właśnie chcę zacząć. Nie? Roztropność to jest ym, ym, to jest to, że próbuję ocenić umysłem, jaki będzie efekt, gdy to coś zrobię konkretnego.
Podjąłem jakąś decyzję albo mam zamiar w głowie i myślę, co z tego może wyniknąć. Trochę taka matematyka powiemy, ale niekoniecznie matematyka zawsze, bo Pan Bóg różnie to będzie później układał. To nasze życie albo wydarzenia będą miały na to wpływ, złe duchy mogą mieć wpływ. Jak to nie oddasz Duchowi Świętemu tego wydarzenia, tej sprawy, pod jego kontrolę, no to zły duch może się tym posługiwać też. Dlatego warto to robić. Warto to robić odnośnie myśli, projektów, zamiarów i działań. Warto. Codziennie to stosować. To jest mądrość Ducha Świętego. Dobrze na tym wyjdziecie, bo unikniecie wielu katastrof w swoim życiu. I dlatego nie czytajcie różnych objawień z internetu, gdzie ktoś pisze w sposób nieodpowiedzialny yy, i tak dalej. Czytajcie Pismo Święte, poznawajcie Słowo Boga. Nawet módlcie się Słowem Boga jakimś jednym zdaniem Jezusa w ciągu dnia, wielokrotnie mówiąc je. Docenicie tą wartość szybko, bo zobaczycie, że w ten sposób Bóg uświęca przez to Słowo wasze życie i coś zmienia pozytywnie. Taki mój przykład. Kiedyś nie mogłem się poskładać na wyjazd właśnie w tamtym roku do Rzymu na rekolekcję i nie szło mi w ogóle pakowanie. Tak mi ciężko szło rano wszystko. Jeszcze musiałem zrobić zakupy dla mojej mamy, pomóc mi posprzątać w domu, bo nie będzie mi pięć dni. Jeszcze coś tam pozałatwiać, jeszcze przygotować samochód, bo był brudny, umyć go w środku, na zewnątrz. Dużo takich czynności fizycznych, które potrafią człowieka umęczyć i ciągnęło to się w ciągu dnia, a jeszcze przygotować sobie coś na konferencję do tego, do tego wyjazdu, jeszcze coś tam mi potrzeba, jeszcze coś potrzebowałem. Więc tego czasu wydaje się było mało. Ale modlę się, Duchu Święty, pomóż mi. I odpowiedź przyszła. Żeby przyszło mi słowo konkretne. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, was pokrzepię. Zacząłem to słowo powtarzać. Najpierw powtórzyłem je dwa, trzy razy, wierząc, że Bóg będzie uwielbiony w tych słowach, które mówię. Cenię Go w tych słowach. Cenię Boga w tych słowach. Po prostu. Potem zapomniałem o tym, robię coś, rozmawiam z moją mamą, coś tam załatwiam. Przypomniały mi się te słowa znowu. Poprosiłem Ducha Świętego. Więc On mnie prowadził w tym dniu. Więc znowu kilka razy powtarzam pod rząd to słowo. Niby się nic nie dzieje. Koło jedenastej godziny zorientowałem się, że mam w rękach plastyczność, że mam łatwość w realizacji planu tego dnia, jakby mi ktoś masłem posmarował wszystko, takim duchowym masłem i wszystko, jedno się kończy, drugie się zaczyna. Płynność wykonywanych czynności. Jedno się kończy, drugie się zaczyna. No idzie mi to bez przerwy i czuję łatwość wykonywania tego aż do dwunastej w nocy.
O dwunastej podziękowałem Panie Boże, niesamowicie działa Twoje słowo, nie? Ale to jest właśnie to, że ja wielbiłem Pana Boga przez słowo. Nie dość, że człowiek sobie lepiej zapamięta, ale Bóg się cieszy, kiedy my się modlimy Jego słowem. Czasami ogłośmy Słowem Bożym e, zwycięstwo Pana Boga nad tym dniem. Wspominamy na początku rekolekcji. Zwycięstwo nad jakąś sprawą, nad dniem. Czytajmy je głośno, z wiarą, z przekonaniem, że Bóg przez to słowo stwarza nową rzeczywistość. To jest bardzo istotny temat. Bardzo istotne, bardzo istotne podejście, bo to jest Słowo Boga. W nim jest Duch Święty. My doświadczamy Ducha Świętego, obcując ze Słowem Bożym, bo jest to słowo natchnione. Czyli Duch Święty stwarza, zradza nową rzeczywistość. Naprawdę ona się wytwarza. Nowe okoliczności życia się wytwarzają. Zmiana rzeczywistości następuje. Robi to Duch Święty w wyniku tego, że ja czczę Boga w Jego Słowie. To Bogu jest tak miłe. Oczywiście możesz mówić uświęcone modlitwy Kościoła, zdrowaś Mario, pod Twoją obronę, różaniec, dziesiąteczkę. Też dobrze robisz. Ale w sposób szczególny Bogu jest miłe, kiedy ty obcujesz z Jego Słowem, kiedy się liczysz z Jego sensem. To jest Bogu szczególnie miłe. To jest tak, jak miłe jest rodzicom, kiedy dziecko przypomina rodzicom, a pamiętasz, tatusiu, mamusiu, mówiliście mi kiedyś takie słowa? I to się potwierdziło. I ja według tego to zrobiłem i widzę, że to działa. I właśnie to jest dla rodziców zbudowaniem, umocnieniem ich w ich roli rodzicielskiej, opiekuńczej, trosce, bo właśnie widzą, że, że dziecko korzysta z mądrości otrzymanej. To jest właśnie to, to jest mądrość. To jest mądrość w używaniu tak Słowa Bożego. Ehm, czyli ogłaszanie chwały nad uzdrowieniem też może być, nad uwolnieniem osoby przez Słowo Boże. W rytuale egzorcystów, e, mam taki rytuał, jest, e, jest słowo Ewangelii, które się czyta przy uwolnieniach, e, przy egzorcyzmie. Ogłasza się zwycięstwo Pana nad, nad tą sytuacją. Ale możesz to stosować uniwersalnie do każdej sytuacji. Jak jeszcze pamiętasz jakieś słowa na pamięć i je cytujesz głośno, mówisz. Głośno jest ważne, bo cię słyszą złe duchy i uciekają. Głośno jest ważne, bo słyszą cię święte duchy wierne Panu Bogu i ci pomagają. One miłują Słowo Boże. One były obecne na tym świecie, kiedy Jezus został zrodzony z dziewicy Maryi. I one wiedzą, że Słowo stało się ciałem. Wiedzą, jaka jest moc Słowa. I one się z tym Słowem Boga liczą.
Im bardziej szanujesz Słowo Boże, tym bardziej będziesz uszanowany przez Boga, przez Ducha Świętego. To jest bardzo ważne. Ale też nie dasz się manipulować, będzie w tobie ta wrażliwość Ducha Świętego. Że ktoś ci pokaże, a tutaj czytaj to objawienia teraz, albo tu czytaj to przekazy i tak dalej. To ty od razu będziesz mieć w sobie takie przypomnienie Ducha Świętego, że trzeba wierzyć w Jego Słowo, albo będziesz miał rzeczywiście wlaną łaskę poznania, że to nie jest Boże, to podejście nie jest Boże. Bóg nas w tym tekście dzisiaj uczy roztropności i chce roztropności. Czuwajcie. Czyli liczcie się z tym, że ja przyjdę. I cokolwiek robicie, tak możemy to tłumaczyć na nasze, cokolwiek robicie, pamiętajcie, to musi się stać, kropka. A nie wasza rzecz kiedy. To jest decyzja Boża. Bóg wie i On oceni okoliczności. A nie żeby robić tak zwane zewnętrzne, sztuczne przygotowania. Jezus nigdzie nie mówi w Ewangelii, że kiedy On przyjdzie po raz drugi na świat, w paruzji, jako Pan i Władca całego wszechświata, On nigdzie nie mówi, że masz puszki do piwnicy znosić, prawda, świeczki gromadzić, zapałki, jeszcze pakować, żeby były suche, nie zawilgotniały. On ci nie mówi, że musisz, nie wiem, dom musisz teraz przenieść, e, e, uciekać z tego miejsca i tak dalej. Musisz się przygotować, zabezpieczyć. To Pan Bóg tego nie mówi. To jest od złego ducha. To jest wprowadzenie paniki, niepokoju. Tu nie ma, um, to nie jest Ewangelia, ale jeżeli będziesz ją znał, to się nie dasz to wprowadzić. Nie dasz się w to prowadzić. Nie dasz się manipulować. Słowo Boże, obcowanie Słowem Bożym, kiedy tym bardziej czytamy dla chwały Bożej głośno i też dla swojego pożytku, ogłaszamy chwałę Bożą nad jakąś sprawą, powoduje, że też w nas rośnie taka wrażliwość na prawdę, którą głosi Bóg, jednocześnie na nieprawdę, którą spotykamy się w świecie. Jest, ta wrażliwość się rozwija. I łatwiej jest odróżnić, że ktoś mówi do nas Ducha Bożego, a kto nie. I dlatego, że my już znamy pewne fragmenty Pisma Świętego i odbieramy je już w kontekście całego nauczania Pana Jezusa, to jest pierwsze, i całej Biblii. I łatwo nam już to jest odróżnić to w sposób logiczny, że to się nie zgadza z nauczaniem. A druga rzecz, taka powiemy intuicyjna, ale to jest Duch Święty, że widzisz wtedy jakiś niepokój, jakiś lęk, który ktoś próbuje wprowadzać w twoje serce, mówiąc ci jakieś tam rzeczy, które mogą się przerażająco stać. I ty już wiesz, że to nie jest Boży Duch. Bo Jezus nie wprowadza niepokoju, nie wprowadza, owszem, święty niepokój jest zbawienie, tak. Wyrzucając yy, Żydom, że go nie przyjmowali albo jego nauczania. A to jest co innego. Ale nie jakiś taką lęk, trwogę przed tym, co będzie. To nie jest Jezusowe nauczanie. Jezus nigdy nie wprowadzał tego typu lęku. Bojaźń Bożą tak, ale lęku tego typu nie.
Lęku, co będzie, co się stanie, jak to będzie wyglądało, nie? Nie. Jezus mówi, że mamy być gotowi. Nie możesz być zaskoczony. Dopiero wczoraj z nim rozmawiałam, a już umarł. Nie ma go. To nie jest duch Jezusa Chrystusa. Chyba że był człowiekiem niewierzącym. Się wziął, zabrał i umarł. I tak zrobił, obraził się na nas. Tak ludzie mówią. Się śmieję trochę z takich tekstów. Takich tekstów to jest dużo. Tak? Dobrze. Chodzi o roztropność. Roztropność daje Duch Święty. Um, I chodzi o to, żebyśmy prosili o roztropność. Nie? Roztropność, czyli takie umiejętność rozstrzygania w Duchu Świętym i w oparciu też o własny umysł i wiedzę, doświadczenie, i to duchowe i życiowe. Co wyniknie z mojej decyzji, co będzie dalej. Dzisiaj, jak się rozmawia z ludźmi, to się ma wrażenie, że oni żyją w takiej pustej, pustce egzystencjalnej, że go nie interesuje, co będzie za miesiąc, za rok w ogóle z jego własnym życiem. O to chodzi. Nic go nie interesuje. Co innego, kiedy ja powiem, Duch Święty mnie prowadzi, ja nie wiem, jakie on ma plany wobec mnie, jak to się rozwiąże za dwa lata, za trzy, czy to będzie ta sama wspólnota, czy inna. A to jest inna rzecz. Natomiast ja wiem, że ja idę za Ewangelią, za Panem Bogiem, tego się trzymam. To jest dla mnie precyzyjne i jasne i w tym kontekście e, rozważam swoje życie jako roztropność, żeby nie stracić zbawienia, żeby nie stracić Pana Boga, żeby nie zrobić czegoś, co Bogu niemiłe, przez co ja mogę stracić zdrowie, życie duchowe, fizyczne, inaczej, nie? To jest ta roztropność, nie? Nie chodzi o to, nie wpadam w panikę. A czymś innym jest z kolei zaufanie, tak? Hmm. Wsiadam w samochód, jadę tysiąc kilometrów, jak potrzeba na rekolekcję. E, proszę Pana Boga o bezpieczeństwo. Tu jest potrzebne zaufanie. Roztropność polega tylko tutaj na tym, że ja proszę Boga i nie rezygnuję z tej prośby, bo wiem, że moje ludzkie siły mogą mnie zawieść. Zmęczony mogę zasnąć. Ale jak się go modlę, to wierzę, że Pan Bóg mnie czuwa, że stanę na kawę albo coś takiego Bóg zrobi, że się zatrzymam i wyjdę na powietrze, pochodzę sobie trochę, poddycham, odpocznę oczami i zrobię gimnastykę. Nie? To Bóg o mnie się zatroszczy. Tu jest roztropność w tym. Natomiast roztropność jest, żeby jechać z Bogiem, iść z Bogiem przez życie, a nie iść o własnych siłach, bo jak człowiek się decyduje o własnych siłach, to dzieją się bardzo różne rzeczy.